Zegar to mój znak. Tak, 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 to ja tyk tak, ten zegar to mój znak. Jest godzina 20 za 2 minuty. <clears throat> Wojtku, witam serdecznie. Dobry wieczór wszystkim naszym widzom, słuchaczom. No i cóż, akurat skończyłem rozmowę z Aleksandrą. Jesteśmy teraz my, tak jak obiecaliśmy wczoraj. Z tytułu, że wczoraj poświęciliśmy program <clears throat> bardzo, bardzo ważnemu tematowi dotyczącemu Oliwii, także dzisiaj postanowiliśmy z Wojtkiem zrobić program informacyjny. To, co mamy na Radio Wataha, na wataha.no, na naszym portalu, który jest bardzo bogaty właśnie w informacje. Zapraszamy do programu, bądźcie z nami. A ja szukam szybciutko, bo teraz jestem na telefonie.
Naszego wilka.
Tak, zapraszamy do programu. Tak, ja sobie tutaj kawkę popijam, jestem na trasie, także przeskakuję z tematu na temat, z miejsca na miejsce. Jeszcze bez brody wciąż, ale
Odrasta.
nie, jeszcze nie, jeszcze będę się golił, jeszcze muszę zadbać troszeczkę o tą skórę, żeby to wszystko odnowić, wycackać i dopiero wtedy będzie rosła po raz kolejny. Dużo informacji w ostatnim tygodniu, dzisiaj również konkretne informacje na naszym portalu wataha.no. Między innymi możemy przeczytać o tym, jakie są ceny za mandaty. Podskoczyły horrendalnie. Już pisaliśmy o tym, Wojtek, już pisałeś o tym też, nadmieniłeś do tego tematu. Dzisiaj postanowiłem rozwinąć ten temat konkretnie. No i mamy w artykule dokładnie opisane, co za ile i jaki mandat dostaniemy, ile punktów, kiedy możemy iść do więzienia za przekroczenie prędkości, kiedy możemy dostać punkty karne i kiedy możemy po prostu ogromne kwoty płacić za to, że przekroczymy prędkość. Prędkość nie jest tutaj w Norwegii tolerowana jako wykroczenie przez policję. W ogóle tolerancji nie ma do prędkości. Także o tym możecie przeczytać na wataha.no i również w tym materiale ten artykuł jest wylinkowany, możecie sobie bardzo łatwo przejść do niego. Wojtku, kolejnym tematem jest?
No, o tej prędkości to warto przypominać, no i warto pamiętać, żeby jej nie przekraczać, bo to kosztuje już teraz bardzo dużo. Kolejny temat, dzisiaj słuchaliśmy też rozmowy na Facebookowej, taki wywiad w sumie, na który też wysłaliśmy swoje pytanie do premiera Støre.
Jakby nie odpowiedział bezpośrednio konkretnie na nasze pytanie, ale w jednej z odpowiedzi nawiązał do naszego pytania. A mianowicie mówili też o tym, że następują zmiany w dotacjach do energii elektrycznej. O tym pisaliśmy w naszym artykule, który zamieściliśmy całkiem niedawno. Te zmiany będą może dosyć znaczące, aczkolwiek niewielkie. Zapraszamy do artykułu Rząd wprowadza zmiany w systemie dopłat do energii na zdrowie, do dopłat do energii elektrycznej. Chodzi o to, żeby zmienić wcześniejszą zasadę, że będzie to podzielone tyle od stycznia do marca 90%, później latem, w tym okresie, kiedy zużywamy tego prądu jakby mniej, czyli rachunki są niższe 70%, potem jesienią znowu 90%. Okazuje się, że znowu zmiana jest, następuje i ma być 90% przez cały rok i ta dopłata ma być przeniesiona również na przyszły rok, a co istotne i najważniejsze, będziemy dostawać dopłatę za każdą godzinę, bo do tej pory było tak, że była średnia z całej doby, jeśli średnia przekraczała 70 euro, no to wtedy dostawaliśmy dopłatę. W tej chwili będzie tak, że jeśli jest godzina, powiedzmy 23 się zaczyna, o tej godzinie cena prądu wynosi na przykład koronę 20, czyli już przekracza 70 euro, to wtedy i już będziemy w tym momencie dostawać dopłatę, więc będzie łatwiej nam też tym wszystkim sterować samemu jakby to zużycie.
No nie ukrywamy, że rachunki za energię elektryczną są i tak pomimo dopłat ogromne w stosunku do sprzed 2-3 lat.
Decydować.
Natomiast dopłaty ratują niektórym naprawdę portfel. I to jest bardzo ważny temat, o którym również przeczytacie na wataha.no. Kolejną rzeczą jest sprawa wyglądająca mianowicie następująco. Idzie wiosna, trawka się zieleni i tak dalej. Dzieciaki wyjeżdżają na hulajnogach elektrycznych. I pamiętajcie jedną rzecz, bardzo ważną. Zmieniło się prawo w Norwegii, które wymaga, aby każda hulajnoga elektryczna miała ubezpieczenie. I o tym przeczytacie <clears throat> w artykule u nas. Również przejdziecie takie ubezpieczenie, to jest 65 koron na miesiąc w chwili obecnej. I w tym artykule jest link do zakupu takiego ubezpieczenia. Także również możecie zadzwonić do Michała z zapytaniem, co zrobić, jak i gdzie i tak dalej, ale w artykule możecie również bardzo szybko sobie to załatwić, siedząc w domu, popijając kawkę. Także bardzo łatwo jest wypełnić zgłoszenie i pamiętajcie, że nieubezpieczona hulajnoga wiąże się z mandatem, co się nie opłaca.
Dokładnie tak. Dokładnie. Poza tym kwota 65 koron nie jest duża, a ubezpieczenie to ważna rzecz. Słuchajcie, pisaliśmy w ostatnim czasie również o tym, no to nie jest temat wesoły, ale podsumowując 22 rok, czyli poprzedni rok, w którym w pracy zginęło 28 pracowników, o tym mówią statystyki. Głównie są to wypadki w branży budowlanej. Każda śmierć jest wielką stratą, a jeśli ktoś ginie w pracy, no to też jest to duża strata, no i problem też, bo chodzi tu o bezpieczeństwo i pracodawca tutaj ponosi dużą odpowiedzialność za to, także pamiętajcie pracodawcy, pilnujcie tych spraw.
Tak, ważne, żeby mieć informacje na bieżąco. A gdzie znajdziecie informacje na bieżąco? Wataha.no i będę to powtarzał do końca świata i jak to mówi Jurek, owsiak jeden dzień dłużej. Także słuchajcie, korzystać warto. Również dzisiaj się do mnie zgłosiła pewna instytucja, która w przypadku, gdzie rodzice Oliwii w taki sposób jakby poświęcają całe życie, się zmienia w momencie, kiedy dziecko choruje. Już wczoraj o tym też mówiliśmy. No i jest instytucja, która tutaj w Norwegii pomaga o tym i z tą instytucją również się skontaktowałem i będę chciał ją jakby pokazać ludziom, którzy potrzebują względnej pomocy, bo jeżeli dziecko nam choruje, choruje cała rodzina tak naprawdę i każdy bardzo przeżywa to i jest potrzebna pomoc w takich przypadkach, do której będziecie mogli dotrzeć bezpośrednio. Także już niedługo kolejne programy. A jeżeli chodzi o informacje na Wataha NO, co tam mamy, Wojtku, jeszcze dalej?
No, mamy dosyć ważne tematy, na przykład jak ubiegać się o miejsce w przedszkolu. Czasami to spędza sen z powiek rodzicom, którzy zastanawiają się, czy dostaną miejsce w przedszkolu, czy im się to uda. Słuchajcie, jak ubiegać się o miejsce w przedszkolu, jak wybrać, jak znaleźć przedszkole, kiedy twoje dziecko ma prawo do miejsca w przedszkolu, to wszystkim oczywiście na Wataha NO.
Tak, ja właśnie się ogoliłem pod pachami wszędzie, teraz wystarczy mi tylko ząbki wybić i do przedszkola, także panie przedszkolanki niech się szykują, za niedługo będę wybierał przedszkole.
I do przedszkola.
Także oczekuję ofert. <laughs>
Słuchajcie, kolejna rzecz, dobrze, że
Kolejną rzeczą, Wojtku, bo ja tak tutaj na ciebie jakby, na tobie polegam ze względu na to, że wiesz, z telefonu na telefonie rozmawiam, nie mam jakby pomocy tutaj tego rodzaju, żeby zajrzeć, co tam jest, wglądu nie mam, tak?
nie masz wglądu, tak.
Mhm.
Słuchajcie, zarówno w szpitalach w Østfold, w całej Norwegii, we wszystkich szpitalach są poważne problemy związane z rotacją pracowników. Są też oczywiście w różnych szpitalach oddziały, na których jest rzeczywiście trudna i ciężka praca. I na przykładzie szpitalu w Kalnes jest artykuł „Musimy zatrzymać pielęgniarki”. Dlatego, że no, pielęgniarki krótko tam pracują, maksymalnie 3 lata i odchodzą ze względów na ciężką pracę.
Mhm. No tak, jest to ciężka praca ze względów takich, że pielęgniarka tak naprawdę odwala całą robotę, która jakby lekarze wiodą prym, a one robią tą czarną robotę, także to jest tak, że no jest to ciężka praca, koniec końców, no i nie każdy wytrzymuje, także to jest też powodem tego.
Przeczytajcie, to jest artykuł ciekawy.
Dalej.
Dalej, lecimy dalej, tak? No słuchajcie, no kolejny temat z FHI, czyli z Norweskiej Instytucji Zdrowia. Temat zaraźliwy, słuchajcie, zwiększa się zachorowalność i wzrost zachorowań na rzeżączkę.
Mhm.
To niepokojący wzrost, który nastąpił w 2022 roku. Zakończyła się pandemia, młodzi ludzie, studenci wrócili na uczelnię, no i największa zachorowalność jest właśnie wśród tych młodych ludzi w wieku między 20 a 29 lat.
Ale jest też tak, Wojtku, ci przerwę, że wiesz co, zauważyłem taką powtarzalność, że w momencie, kiedy Rusowie zaczną wychodzić na ulicę, przed tym zawsze jest jakaś informacja o chorobach przenoszonych drogą płciową. Czy to jest przypadek? Nie sądzę.
To znaczy tutaj jest też podsumowanie poprzednich
Ale uważajmy, uważajmy. Po prostu załóż gumę na instrument.
lat. Poprzednich lat, dane za 22 rok pokazują dziesięciokrotny wzrost zgłoszonych przypadków rzeżączki wśród kobiet w porównaniu do poprzednich lat. No i tutaj niestety to głównie też, znaczy niestety, no niestety jeśli ktoś jest chory, no niestety jest chory, no to dotyczy to głównie kobiet, dlatego że jeśli chodzi o zarażalność, tutaj no niestety bardziej to dotyczy kobiet.
Mhm, mhm.
Polecamy ten artykuł. Dzisiaj też w związku z tym, Łukaszu, że ty jesteś też w drodze, nie będziemy mocno przedłużać. Ja chciałbym jeszcze przypomnieć i powiedzieć, leczenie dziesięcioletniej Oliwii, czas to pieniądz, rodzice, zbierają na leczenie dla Oliwii, to jest bardzo ważne. Polecam ten artykuł.
To nie tyle na leczenie, co na zrobienie właśnie tej punkcji, na badania, tak.
Na badania, tak, no, tych badań, tak, no ale to jest też związane.
Bo te badania są nierefundowane tutaj w Norwegii,
Mhm. Dokładnie tak.
a mogą być bardzo istotne.
Polecamy ten artykuł. W artykule wszystkie są ważne informacje, również informacja o tym, że jeśli chcecie wesprzeć finansowo rodzinę, wesprzeć finansowo Oliwię, to proszę bardzo, zróbcie to.
Tak. Pamiętajmy też, że trwa okres ferii. Wojtek, u ciebie w waszej okolicy w tej chwili są ferie. Tutaj po drugiej stronie fiordu w przyszłym tygodniu. Także wszyscy również uważajcie na to, co się dzieje z waszymi dzieciakami.
Mhm.
Zwróćcie uwagę na to, żeby było bezpiecznie i dla was samych. Życzymy powrotów szczęśliwych, rychłych. No i do zobaczenia w niedzielę, myślę. Tak?
No zobaczymy, być może się w niedzielę spotkamy. Nie chciałbym tutaj zapowiadać, bo też
Jeżeli nie, no w przyszłym tygodniu na pewno lub pod koniec tego tygodnia, czyli w niedzielę.
tak.
Także do zobaczenia. Ja oczywiście kroję dalej tematy i ubieram naszą watachę w odpowiednie stroje tematyczne, także bądźcie z nami cały czas i na wataha.no korzystajcie z bloku informacyjnego, który jest przeznaczony dla naszej Polonii i nie tylko mieszkającej tutaj w Norwegii. Każdy mieszkaniec w Norwegii może skorzystać z jakiejś części, którą my z siebie tutaj dajemy. Wojtek bardzo dużo na tym pracuje, ja dokładam też swoje 5 groszy, także jedziemy. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski, dobrej nocy.
Siema.